Dlaczego rozmiar sukni ślubnej na metce może się różnić od tego, który zwykle nosisz na co dzień? Czyli dziś kilka słów na temat rozmiarów w sukniach ślubnych w kontekście tego tutaj zostawionego komentarza. Już kiedyś opowiadałam Wam o tym, że rozmiary sukien ślubnych najczęściej różnią się od tych rozmiarów, które nosimy na co dzień ze sklepów z sieciówek, ale dzisiaj po raz kolejny wytłumaczę Wam, z czego to wynika. Dodam też, że rozmiary w sukniach ślubnych mogą się różnić pomiędzy markami, bo każda marka ma swoją rozmiarówkę czy swoją tabelę wymiarów, ale bardzo często te rozmiary różnią się też pomiędzy krajami pochodzenia sukni. Inna rozmiarówka jest polska, inna rozmiarówka jest niemiecka, angielska, a jeszcze inne rozmiarówki są spoza Europy, czyli australijskie i amerykańskie. I teraz czemu ten rozmiar na metce jest najczęściej większy niż ten, który nosisz na co dzień? Z tego względu, że suknie ślubne w dużej mierze, myślę, że w 95% są nieelastyczne. Gorsety i topy szyte są ze stabilnych tkanin, po to, żeby pięknie modelować sylwetkę, ale z drugiej strony nie rozciągają się, więc nie pracują w takim zakresie, w jakim pracują ubrania codzienne. W polskiej rozmiarówce przyjęło się, że każdy kolejny rozmiar jest większy od poprzedniego o około 4 cm na każdym obwodzie. Czyli wychodząc od rozmiaru 38, który w biuście, w polskiej rozmiarówce ma około 88 cm w obwodzie, a w talii 68 do 70 rozmiarów, biodra to jest około 88-90 cm. To oznacza, że w większości polskich rozmiarówek i w większości polskich firm ślubnych rozmiar 40 zaczyna się już od 92 w obwodzie biustu i około 72 w obwodzie talii. I taka panna młoda, która jest proporcjonalna, szczupła i zgrabna, w sieciówce będzie miała rozmiar S na M, natomiast w sukni ślubnej będzie już miała rozmiar 40. I tak to idzie co 4 cm w każdym kolejnym rozmiarze, więc 96 w biuście to już będzie rozmiar 42, a 100 w biuście to będzie rozmiar 44. Może się więc okazać, że jeżeli w sieciówce nosisz rozmiar 40 na 42 bądź XL, to w sukni ślubnej będziesz już plus size, bo Twój rozmiar w sukni ślubnej to będzie 46 lub 48. I na koniec odniosę się do komentarza, w którym użytkownik pisze: na co dzień noszę 38, a na sukni ślubnej na metce miałam rozmiar 44. Tak na szybko, bez zastanowienia mogę podać trzy sytuacje, z których może wynikać taka różnica pomiędzy rozmiarem, który nosisz na co dzień, a rozmiarem na metce. Pierwsze, najbardziej banalne, błąd przy wszyciu metki. Ktoś się pomylił i zamiast rozmiaru 38 w sukni ślubnej wszył rozmiar 44. Zdarza się rzadko, ale teoretycznie może się zdarzyć. Sytuacja druga. Kupiłaś gotową suknię, na przykład z ekspozycji, z wyprzedaży, z outletu i ta suknia była w rozmiarze 44 i została na Ciebie dopasowana, zmniejszona, zwężona, stąd na metce został rozmiar oryginalny, ale suknia została do Ciebie dopasowana.
No i trzecia sytuacja jest taka, że być może nosisz na co dzień w sieciówkach elastyczne ubrania w rozmiarze 38, natomiast idąc poprawnie rozmiarami, któryś z Twoich wymiarów być może pasował do rozmiaru 48 i przez producenta zostałaś właśnie tak zakwalifikowana, a pozostałe wymiary, na przykład w talii albo w biuście, zostały do Ciebie dopasowane, prawdopodobnie zmniejszone. Także raz jeszcze powtarzam, że te różnice mogą się zdarzać i uważam, że nie powinnyście się sugerować stricte rozmiarami na metkach w sukniach ślubnych. Najczęściej najlepiej zdać się po prostu na obsługę, która widząc sylwetkę będzie wiedziała, które suknie w poszczególnych rozmiarach będą pasowały, będą na Tobie najlepiej leżały. Ta wszywka w sukniach ślubnych jest bardziej dla obsługi, żeby obsługa wiedziała, w jakim zakresie wymiarów może się z daną suknią poruszać, niż jako odzwierciedlenie Waszej sylwetki, więc uważam, że nie powinnyście się tymi rozmiarami na wszywkach sugerować. Daj znać, czy Tobie na spotkaniu w salonie sukien ślubnych zdarzyło się być zaskoczoną tym, jaki rozmiar sukni ślubnej został Ci przymierzony, jaki finalnie pasował. Czekam na Wasze komentarze.